Udrażnianie głowicy Epson L czterdzieści jeden sześćdziesiąt. Potrzebny nam będzie śrubokręcik, zestaw do udrażniania, link do zestawu pod filmem, do zakupu zestawów. I możemy zaczynać. Drukarkę włączamy. Gotowa, ok. Dajemy kopiuj. Chodzi nam o to, żeby sprzęgiełko zwolniło karetkę, żebyśmy mogli, mogli przesunąć ją w dowolne miejsce. Kopiuj, OK. Usłyszeliśmy, że głowica wyjechała. Wyjmujemy kabel zasilania. Głowica jest zwolniona. Potrzebujemy jeszcze kawałek ręcznika papierowego. Ręcznik sobie zwiniemy i najedziemy, i najedziemy głowicą na ręcznik. Chodzi nam o to, żeby przeciskany płyn wylądował w głowicy, a nie wlał się nam do drukarki. W tym miejscu mamy śrubeczkę. Musimy ją zacząć od kręcenia jej. Delikatnie musimy złapać, żeby nam nie wpadła do drukarki, tylko po odkręceniu, żebyśmy ją w palcach wyjęli sobie obok. Podnosimy osłonę, wyciągamy na bok. Teraz wyjmujemy tusze. Przepychamy te tusze, które są niedrożne. Mamy niedrożny czarny, przepychamy tylko czarny. Yy, ta drukarka nam posłuży tylko do celów pokazowych, jest sprawna, chcemy tylko pokazać, jak, jak udrożnić tą głowicę. Naciskamy tutaj zaczep, delikatnie do góry wyjmujemy, wyjmujemy kartridż. Wysuwamy. W środku mamy trzpień, na który musimy nałożyć, yy, nałożyć rurkę, o, na który musimy nałożyć rureczkę od zestawu. Z zestawu wyjmujemy rurkę ze strzykawką, nabieramy płynu. Ja jak mówię, my nie będziemy przeciskać, tylko pokażemy, jak to zrobić. Rurkę zakładamy na wystający trzpień od głowicy, czyli i przepychamy powiedzmy po jednym centymetrze na, na, na każdą niedrożną celę. Zawsze pamiętając, żeby na końcu został nam płyn, żebyśmy nie przepychali do końca i nie wpychali do głowicy, do głowicy powietrza. Przepychamy, zawsze zostaje, jeżeli teraz będziemy następną, zdejmujemy, znowu naciągamy płynu, zawsze musi nam na końcu zostać płyn.
Po, po przepchaniu odpowiednich yy, cel, które mamy niedrożne, zakładamy z powrotem kartridże, uważając, żeby nam tutaj się właśnie nie przycięły wężyki, jak w tym wypadku chce nam się tu przyciąć wężyk, więc uważamy, żeby to się nie zrobiło. Zakładamy plastik, obudowę, wyjeżdżamy, wyjmujemy papier i to wszystko. Na koniec udrażnianie robimy głowicy. Powinna być drukarka sprawna. Dziękuję.